Bezsenność u dzieci. Czy można stosować jakieś preparaty z apteki na ten problem? Od razu powiem, że postaram się być bardzo obiektywna, ale jestem ogromnym przeciwnikiem ingerowania farmakologicznego w sen dziecka. Jednak powiem Wam, jakie są dostępne metody, co mamy na rynku z preparatów aptecznych. Zacznijmy od melatoniny, która jest naturalnym hormonem snu, który powinien się wydzielać w naszym organizmie wraz z zachodem słońca. Producenci melatoniny wszyscy zalecają ją stosować od osiemnastego roku życia, jednak jest parę doniesień, które mówią o tym, że jest ona również bezpieczna u dzieci. Jednak, tak jak mówię, nie ma preparatów dopuszczonych dla dzieci, nie ma określonej bezpiecznej dawki dla dzieci, także tutaj również tylko i wyłącznie, jeżeli lekarz Wam zaleci konkretną dawkę, możecie wtedy ewentualnie rozważyć jej działanie. Od trzeciego roku życia dostępny jest syrop Tulleo, który zawiera naturalne wyciągi roślinne. I mamy tutaj przede wszystkim wyciąg z melisy, rumianku, lipy oraz róży stulistnej. Jednak, tak jak mówię, ja bardzo nie lubię stosowania u dzieci środków uspokajających, więc ja jestem przeciwniczką.
Od pierwszego roku życia dostępny jest.
Preparat homeopatyczny w postaci syropu. Jest to Boiron Sedalia, a od szóstego roku życia mamy w tabletkach Boiron Sedative. Przypominam, że mamy jednak brak dowodów na skuteczność preparatów homeopatycznych. Od szóstego roku życia dopuszczony jest syrop Melisset, który jest, jak sama nazwa wskazuje, na bazie melisy, ale zawiera alkohol, więc również go odradzam, jeżeli chodzi o stosowanie u dzieci. A co możemy zastosować ze środków aptecznych, co według mnie jest bardzo dobrym sposobem i rzeczywiście działa, to jest żel Aromactive Baby. Tutaj macie skład, który opiera się na olejkach eterycznych i są to olejki z sosny, mięty, eukaliptusa i one powinny właśnie ułatwić dziecku odprężenie, uspokojenie się i wyciszenie przed snem. I jest to sy- jest sytuacja, kiedy nie stosujemy żadnych środków doustnych, tylko stosujemy aromaterapię i myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie i naprawdę nie przyzwyczajajmy maluchów do, od samego początku do leków, do stosowania preparatów na wszystko. Jeszcze się tych leków nabiorą w swoim życiu.